Zero tolerancji dla agresji. Dzisiaj zorganizowaliśmy konferencję na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym, żeby spiąć klamrą wszystkie nasze działania z ostatnich miesięcy, które podjęliśmy w zakresie bezpieczeństwa medyków. Dotychczas rozmawialiśmy z policją, z przedstawicielami ministerstw, prokuratury, miasta, a także rządu, jak poprawić bezpieczeństwo lekarzy. Jako Izba Lekarska zawsze będziemy stać na straży bezpieczeństwa lekarzy. Jest to w tej chwili jeden z naszych priorytetów. Na naszej stronie internetowej przygotowaliśmy szereg materiałów w tej tematyce. Zachęcamy do pobrania z izby bądź ze strony internetowej oficjalnych plakatów. Tutaj wzorowaliśmy się troszkę na akcji w Wielkiej Brytanii. Te plakaty, mam nadzieję, niedługo pojawią się w poczekalniach izb przyjęć, SOR-ów, gabinetów lekarskich. Jednoznacznie wyznaczają one kierunek naszych działań. W ostatnim czasie tolerancja dla agresji wzrosła. Ten próg tolerancji został dosyć mocno podniesiony. Dzisiaj próbujemy go wyzerować. Chcemy, żeby lekarze zgłaszali wszystkie przejawy przemocy, również tej słownej. Zero tolerancji dla agresji. Dzisiaj w murach Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego zgromadziliśmy wielu wspaniałych gości. Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za przybycie.